Cześć, tutaj Tomek, witajcie na kanale FESTFLOOR. Jesteśmy właśnie w nowo budowanej siedzibie naszej firmy, firmy FESTFLOOR w Wieruchowie pod Warszawą i w dzisiejszym filmie chcielibyśmy Wam pokazać, co warto sprawdzić i jak przygotować podłoże przed aplikacją mikrocementu na posadzce z ogrzewaniem podłogowym. Zapraszam do oglądania. Przed przystąpieniem do prac przede wszystkim należy całą budowę posprzątać, poodkurzać i w tym momencie, kiedy mamy dostępną całą posadzkę, możemy się po niej przejść, na spokojnie ocenić jej stan. Na pewno trafią się jakieś pęknięcia, być może jakieś dylatacje będą wymagały poprawy. To jest właśnie dobry moment, żeby to wszystko ocenić i przygotować się na dalszy etap pracy. Przenosimy się na chwilę do kotłowni, bo tak na dobrą sprawę na długo przed rozpoczęciem jakichkolwiek prac związanych z przygotowaniem podłoża pod mikrocement i z samą jego aplikacją należy uruchomić procedurę wygrzewania podłogowego, które ma za celu po pierwsze usunięcie nadmiaru wilgoci z posadzki oraz dodatkowo wprowadzimy dodatkowe naprężenia termiczne do posadzki, które pozwolą nam zauważyć miejsca, które będą wymagały naprawy. Pojawią się pewnie jakieś dodatkowe pęknięcia, które mogłyby się pojawić w trakcie użytkowania tej podłogi i to, że one się pojawią właśnie w tym momencie, to jest bardzo, bardzo dobra informacja, ponieważ będziemy mogli te wszystkie pęknięcia ponaprawiać i zszyć. Sama procedura wygrzewania trwa około miesiąca. Polega ona na tym, że co parę dni temperatura na piecu będzie się podnosić, aż dojdzie do swojego maksimum albo prawie maksimum i później analogicznie będzie się co parę dni obniżać. Szlifowanie to pierwszy etap przygotowania podłoża pod aplikację mikrocementu. Ma ono na celu usunięcie mleczka cementowego z wylewek cementowych lub z wylewek anhydrytowych. Mleczko właśnie cementowe jest najsłabszym elementem tego podkładu i dzięki temu, gdy je usuniemy, przyczepność mikrocementu do podłoża będzie po prostu jeszcze wyższa. Dodatkowo tego typu ciężkie maszyny planetarne potrafią wyrównać wszelkiego rodzaju nierówności, które pojawiają się podczas wykonywania tego typu jastrychów. One czasem pojawiają się przy dylatacjach albo w innych miejscach i przygotowanie podłoża tego typu maszyną sprawi, że będziemy mieli jastrych równy jak stół przed aplikacją kolejnych warstw mikrocementu.
W tym pomieszczeniu mamy już posadzkę wyszlifowaną i odkurzoną i pojawiło nam się właśnie niekontrolowane pęknięcie, które będzie wymagało naprawy. Pęknięcia mają to do siebie właśnie, że często biegną do narożnika w głąb pomieszczenia, bo biegną od narożnika do innego narożnika. Tutaj właśnie mamy typowe pęknięcie, które biegnie od narożnika drzwi. To nie jest rzecz, z którą nikt się nigdy wcześniej nie spotkał, wręcz przeciwnie. Jest to typowy ubytek, typowa niedoskonałość posadzek cementowych. Ekipa właśnie przygotowuje materiały do zszycia tego pęknięcia i zaraz przystąpimy do kolejnych prac. Jeśli na Waszych jastrychach są dylatacje, które są krzywe lub pofalowane, tak jak u nas w tym przypadku, to jest to dobry moment, żeby coś z tym zrobić. My w tym momencie będziemy tą dylatację zszywać, a po wykonaniu wszystkich prac, po lakierowaniu odtworzymy ją w taki sposób, żeby pojawiła się tutaj prosta linia. Wilgotność podłoża to kolejny aspekt i zagadnienie, które należy sprawdzić przed aplikacją mikrocementu. Można je zrobić właśnie na tym etapie przygotowania podłoża, można je też zrobić wcześniej, by oceniać, jak wilgotność zmienia się w czasie. Jeśli chodzi o samo sprawdzenie tej wilgotności, najlepiej to robić właśnie w narożach czy przy ścianach całego pomieszczenia. Jeśli kiedyś będziecie mieli okazję obserwować, jak posadzka wysycha, to w pierwszej kolejności będzie ona wysychała na środku, a największa koncentracja wilgoci będzie się właśnie pojawiała w narożach i ścianach budynku. Teraz jesteśmy w narożniku pomieszczenia. No i właśnie ten wynik będzie, tak jak teraz tutaj widzę, w okolicach 2%. A jeśli tylko przeniesiemy się na środek, to wynik pewnie będzie tak właśnie mniejszy, w okolicach 1%. Wszystkie wyniki poniżej 3% oznaczają, że to podłoże ma odpowiedni poziom, żeby można było aplikować na nim mikrocement.
Dziękujemy Wam za obejrzenie tego filmu. Pamiętajcie, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, żeby być na bieżąco z kolejnymi filmami. Jeśli coś było niejasne, piszcie komentarz, będziemy Wam na bieżąco odpowiadać. Zapraszamy również do obejrzenia filmów z kolejnych etapów realizacji. A na dzisiaj, na teraz to wszystko. Cześć!